Siemanko ziomeczki, dzisiaj wam nagrywam taką yy, jakby minigrę na serwerze. To nie jest minigra, tylko można sobie tak z kolegami grać, że PolandNinja.
To.
Yy, przykład, że
Dzień dobry. No, że taki jakby, nie wiem, spychacz, spychacz.
słuchajcie, zaraz pokażemy, zaraz wam pokażemy.
Tylko e, weźcie tego Kalisa.
Cicho bądź, ciszej. Il. Yy,
No kurde, nie mogę Kalisa wziąć. Padaj, Kalis. O.
Usuńcie te efekty. No. To gówno jest.
ale o pan był.
Kurde, Kalis! Wyłącz antiknoka.
No to usuń ten, ten efekt.
Nie, bo my się bawimy w przepychankę. przepychankę. No. O, PolandNinja za ten. Pokażemy to.
Weź mi włącz ponownie nieśmiertelność, bo mi się już skończyła.
Nie, nie włączaj mu na razie.
No, dziękuję.
Pobawić się chcę z nim.
Ty chamie jeden.
<laughs> Co to zrobisz?
Mak.
Chodź, PolandNinja, zob- pokażemy przykład.
Poczekaj!
Nie bijcie.
Ja chcę go
Thunder nie bij. PolandNinja, przykład. Jedna osoba próbuje wejść.
wypadł.
Znaczy, wszyst- wszystkie, oso- wszystkie osoby próbują y, wejść tu i się przepychają.
No. Ale poczekaj, bo ja się nią dobra,
Pierwsza osoba, o, która wejdzie tam na górę, wygrywa. Dobra, więc już gramy. Bawimy się. Czekajcie.
czekaj, ja sobie... A. Ale ja cię nie będę... Kurde, ja cię nie będę mógł z Aurą bić.
Wyłącz ją.
No wyłączyłem już.
Dobra. Chodź. Thunder, chodź.
Jul, Juliusz.
Idę, czekaj, bo ja wyrzucam rzeczy niepotrzebne.
Dobra, nie wyrzucaj, chodź już.
No, dobra, jestem.
Dawaj.
Dobra.
Trzy,
Trzy,
Szczególnie.
cztery.
cztery.
Wyrzuciłem swoją kosę.
Kurde. Nice.
Do widzenia. Hehe. Wygrałem.
No jak?
E, teraz o drugie miejsce walczy.
No, dobra, dobra. No jeszcze nie, bo nie zaczy...
Ja, ja jak coś to dotarłem na górę. Wy się tu bijcie.
Wiem.
Daj game moda, to ja se popatrzę z góry.
Wow.
Padaj, Magdil. No nie no. Ja to głupia, nie. No jak on tu wskoczył? Cheater głupi.
Master of Park.
Jest, jest, wygraliśmy.
No i... Ale to jest...
No ale on miał trzecie miejsce, to i tak był na podium. <laughs>
<laughs>
Ja, ja się ciągle jaram, no to...
No funny! Ale ja nie jestem nieśmiertelny.
Dobra, a robimy drugą rundę. Nie.
Wiecie co? Później możemy zrobić ten, zmienić i zrobimy taką specjalną arenę na tą, na tą zabawę.
Dobra, ej, już się bawimy, już się bawimy.
Już spada, Juliusz. Kurde, ty też.
Mm, a ja nie mam kosy.
Weź go, weź go!
No. Ja nie mam kosy.
Co? KalisPro też się z nami bawi.
Ale to on musi wyłączyć aurę.
Właśnie. Ej, bija!
No. Nie.
<laughs> Spadajcie.
Weź go, weź go!
No nie! O kurde! Nie!
Sorry. Wygrałem. Nie!
<laughs>
<laughs> Master Parkour.
No i sorry, wygrałem.
O nie!
Nie!
<laughs>
No i kurde, biją mnie! Ma... Kurde!
Idzie ma. <laughs>
Kalisz.
No nie, nie ma, flya użyłeś! Flya użyłeś!
Spadajcie!
E, no weźcie, ja nie mam siekierki. Chyba sobie wrócę na spawn. Gdzie ja jestem? Aha.
No kurde, Kalisz!
Ja idę po siekierkę. E, po, po, po to coś. Motykę.
Bez aury.
Motyka, siekierka.
No Jezu, no i ma tego!
Bez aury.
Albo teraz.
O Jezu, wszystko wziąłem. No i oczywiście, a mam kasę.
Tak.
Dobra. Teraz możemy się pobawić.
O Jezu, to miał...
Nie ma flya! No nie!
<laughs>
Won.
Jest, wygrałem pierwsze miejsce! Oni mają dogrywkę.
No nie! No już przegrałem.
Dogrywka.
No Kalisz! Ale Kalisza, Kalisz ma haka, bo nie da się go odrzucić.
No właśnie.
Nie ma, nie ma antyknoka.
Nie fair. Jestem drugi.
O i Thunder wygrał drugie miejsce.
Dziękuję, jestem drugi.
Chodź.
No dajcie mi game, game moda, bo ja chcę sobie polatać.
KalisPro, czy będzie, czy będzie trzecie miejsce?
Mogę game moda?
Jest! Przegrałeś! PolandNinja.
No ale no kurde, jak Kalisz ma tego? Nie! Kalisz się nie bawi.
Wyłącz to.
No.
Kalisz ma antyknoka.
Dobra, jeszcze raz, czekajcie. Jeszcze nie.
Kalisz, nie, ja trzecim, trzy, cztery.
Wszyscy chodźcie tu. To on się... Czekaj, nie! Thunder jeszcze nie. Dobra, już.
Wiem, ja sobie tak robię po prostu.
O Jezu.
Bądź.
Dobra, start. Za, po tej, po tej rundzie będziemy...
Gdzie mnie w ogóle wyrzuciło?
No kurde. Po, po, tej, po, tej run, po tej rundzie będziemy już grali na specjalnej arenie, zrobimy. No kurde!
Ja zrobię, bo ja jestem takim budowniczym. Bo budowniczy.
<laughs> Jakby agent Misiek, zro Misiek zrobił to...
Agent mi się pedał.
Dlaczego?
Szczere. Wygrałem, dziękuję.
Nie, nie! <laughs> Zdecydowanie spadnij!
Dziękuję.
<laughs>
Won! Dobra.
Ja tam...
No ale ja bym se polatał, ale nie mogę oczywiście.
No kto mnie tak...
Czemu ja jestem graczem? To jest nie fair. Tyle już z wami gram, a jestem graczem.
Ej, no... No bo gra...
Wygrałem!
No, no Jezu! Ale kurde, to się nie liczy!
Ej, Mak, ja wygrałem, ja byłem pierwszy.
Dobra, ostatnia... Ost... O, wiem, dobra, ostatnia runda, osta...
Ale to się nie liczy, kurde!
ostatnia runda, ostatnia runda!
Ale daj to powiedzieć! Kali sobie lata, ma antyknoka.
No bo pan to jest po rundzie.
E, nie, nie jest po rundzie. Thunder, kurde, e, wygrała, zwala mnie.
No bo jest następna runda przecież.
No właśnie, już następna runda jest.
Jestem Juliusz, a nie Thunder. Thunder. Jak już to Thunder, Thunder, Thunder. Wiesz, nie, chciałem się nazwać Burza, ale nie było. Chciałem nazywać się Piorun coś tam. Jaka ta, najle, najlepiej, że ta siekierka się nie kończy.
To jest kosa.
No, wiem, mi się wszystko myli. E, dziękuję. No, kto mnie zwalił?
Ja?
Jak to możliwe? Nie wiem, dobra. Życie jest smutne. Won stąd! Won, ty też.
Ty też.
Ty antyknoku jeden. Ej, no ty masz antyknoka.
Na plaju.
Właśnie.
No. On ma.
Co mam?
Ty masz MakBil.
Nie, ja nie mam.
Mhm.
No ty...
No zobacz. Widziałeś? Odrzucił mnie. Ej, no weź go!
Idę.
No.
No jak ja go nie trafiłem?
No! Kto mnie walnął?
Ja!
Maju?
Ja skoczyłem!
Jasne.
Jej, wygrałem.
Nie wygrałem.
<laughs> Spadłeś?
Wygrałem, ale on tam stoi i nam nie daje wejść. Ham jeden.
No kurde!
Walony.
No Juliusza! No nie! No
Ej, ja jak coś to wygrałem, bo on tam stoi i nam nie da wejść.
a właśnie ja też tam wszedłem już.
Tak? No nie ma!
No to...
<laughs>
No nie ma tak!
Jestem!
Nie ma tak!
Kill KalisPro? Żartuję.
No kurde. Dobra, mi się już...
No weźcie go!
Illuminati. Dobra. Tak, pożegnasz się.
No nie! Dobra, więc kończymy ten odcinek, jeśli ta minigra się spodobała.
Jestem!
Ej, wziąłem fly.
Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. No i cześć.